Zadzwoniłeś? Spełniłeś moją prośbę, ojcze? Zadzwoniłem do doktora San Romana. Dlaczego? Miałeś wezwać policję. Rozmyśliłem się. Lepiej, żeby Juan Miguel powiedział nam, co zrobić. Nie. On nie chce, by mnie ukarano. Uważa to za niesprawiedliwość, bo wierzy, że jestem niewinna. I jesteś. Zabiłam. Bo jesteś chora. Jestem nieobliczalna. Może dojść do kolejnych nieszczęść. Wiem. Oddaj mnie w ręce policji. Zadzwoń do nich. Błagam się. To nic nowego. Leopardo powiedział, że jest w tobie zakochany? Tak. Dlaczego się śmiejesz? Nie widzisz, że mnie to martwi? Sama byś na to nie wpadła? Mikaela i ja dawno to odkryłyśmy. Wszyscy w Hacjendzie wiedzą, że Leopardo cię kocha. Tak? Promieniuje tą miłością. Myślałam, że... Czułam, że on... Myślałam, że to tylko litość. Ale teraz... Nie mam wątpliwości. Co powiedział? Bardzo dużo i z przekonaniem. Mówił, nie wiem jak to wyrazić, pod wpływem emocji aż poczerwieniał na twarzy. I wiesz co? Pocałował mnie do licha. Boże. Pomóż mi i wybacz. Nie chciałam. Usiłowałam się kontrolować, ale nie mogłam. Ona jest coraz silniejsza. Wiem, co zrobiła i co ja zrobiłam. Napadłam na Rosję. Usiłowałam zabić księdza Anselma. Wybacz mi, Boże. Wybacz mi. Przepraszam za wszystko, co uczyniłam. Leopardo cię pocałował? W policzek? Robi się ciekawie. I co ty na to? Ja? Też go pocałowałaś? Powiedz prawdę. Kochasz leoparda? Albo czy czujesz, że zdołasz go pokochać? Za nic cię nie winię. Współczuję ci i żal mi ciebie. Płacz, to ci ulży. Spróbuj się uspokoić. Pomogę ci, by wszystko było dobrze. Czy zdołasz pokochać Leoparda? Jeszcze nie wiem. Wciąż kochasz tamtego? Nie zapomniałaś, San Romana. Nigdy nie będziemy razem. Ale nie wiem, czy pokocham innego. Przyjechała policja. Wezwały się ojcze. Ona tego chciała. To kościół. Nie wejdą tu i nie zabiorą cię, jeśli nie zechcesz. Nie chcę się ukrywać. Niech mnie zabiorą. Prosiłam ojca, żeby wezwał policję. Ty ze mną. Ty zostajesz. Niech zamkną mnie od razu. Tak będzie lepiej. Czegoś ci nie powiedziałam. Matko boska, zaczynam się denerwować. O co chodzi? Leopardo wyznał mi miłość w złej chwili. Dlaczego? Bo rozmawiałam z Juanem Miguelem. Blanka Silva? To ja. Jest pani zatrzymana. To nakaz aresztowania wystawiony na pani nazwisko. Może pani przeczytać. Nie ma potrzeby. Proszę z nami. Zaufaj mi. Zawsze będę ci ufać. Wszystko będzie dobrze. Udowodnię, że nie możesz odpowiadać za swoje czyny i że nie byłaś sobą, kiedy to zrobiłaś. Zachowaj spokój. Obiecuję. Zostanie skazana? Nie sądzę. Dowiodę jej niewinności. Znowu to samo. W koło Macieju. Jak się umawiałyśmy? Po co dzwoniłaś? Mało masz kłopotów? Nie mogłam się powstrzymać. Ten koszmar z Juanem Miguelem nie dawał mi spokoju. Chciałam się upewnić, że wszystko w porządku. Dlatego musiałam zadzwonić. Ale po co? Żeby się dowiedzieć. Dzwoniłam wiele razy. Najpierw odebrała ta zołza Onelia. Nazwała mnie bezwstydnicą. A może lubisz, jak cię wyzywają? Telefonowałam jeszcze kilka razy, choć nie chciałam, żeby odebrała Onelia. Dzwoniłam i dzwoniłam, ale na próżno. Pomyślałam, że coś musiało się stać. Dzwoniłam więc dalej, aż w końcu odebrał Juan Miguel. O to ci chodziło? Wcale nie. Nie mów tak. Bujać to nie mnie. To ja.